Panowie, panie, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie i Battlefield pięć w końcu otrzymał to, co powinien otrzymać bardzo dawno temu, czyli aktualizację w postaci nowego anti-cheata. Jak tu mówią, lepiej późno niż wcale, ale czy to faktycznie coś zmienia w ogólnej sytuacji związanej z B F pięć? O tym sobie dzisiaj między innymi pomówimy. I zacznijmy od takiej najważniejszej rzeczy, to to, że Battlefield nadal ma ten taki dziwny system kamery pośmiertnej, która tak naprawdę nic nam nie mówi. Jedyne, co nam pozostaje, to wróżenie z fusów i poleganie na naszej intuicji. No ale wszyscy wiemy, jak to funkcjonuje i to nigdy nie będzie taki skuteczny środek na sto procent. Miejmy też na uwadze to, że przed tą całą aktualizacją tych cheaterów od groma w głównej mierze było właśnie na serwerach amerykańskich, u nas nieco mniej, ale to nie jest powiedziane, że właśnie ich u nas nie było. No właśnie, jak to wygląda teraz? Ciężko stwierdzić. Jak mówiłem, ta kamera pośmiertna tak naprawdę nic nam nie mówi, nie jest to żaden wyznacznik, ani w żadnym stopniu nam nie pomaga, więc jedyne, co nam pozostaje, to jak mówiłem, wróżenie z fusów, nasza intuicja i to, że ten anti-cheat faktycznie działa i że tam w DICE pojawią się jakieś czerwone lampki, że o, ten gościu cheatuje, bach go, albo że ludzie będą jakieś sensowne raporty składać. Niestety, ale jeżeli ktoś się spodziewał, że ten cały anti-cheat będzie jak jakaś czarodziejska różdżka, że nagle wszystko się straci, wszystko będzie lepsze, no to będzie troszkę rozczarowany, ale to nie znaczy, że jakiejś poprawy nie ma. I grając przez te może nie kilkanaście dni, kilkanaście godzin każdego tego dnia od premiery tej aktualizacji, nie miałem żadnego problemu, nie było sytuacji typu, że nagle mnie rozłączyło, że nagle serwerów nie było, że grę skraszowało. A czytałem, że niektórzy ludzie mieli problemy, więc tutaj bogowie R N G wyjątkowo byli po mojej stronie, więc chwała im za to, ale znając życie pewnie się za jakiś czas odgryzą i już tak kolorowo po mojej stronie nie będzie. Nie spotkałem się z żadnym cheaterem, aczkolwiek były pewnego rodzaju sytuacje, które sprawiły, że drapałem się po głowie i zastanawiałem się, skąd ta osoba wiedziała, że ja tu jestem, skąd ta osoba wiedziała, że w tym danym momencie ja jestem w gorszej sytuacji, bo na przykład przeładowuję broń, zmieniam broń, albo zwyczajnie patrzę gdzieś w innym kierunku. Tego typu sytuacje. Nie było ich sporo, było ich raptem z pięć, to tak maksymalnie, ale były. Co jest najgorsze, to to, żeby kogoś zgłosić, to musimy mieć włączoną nakładkę Origin, czy tam to całe E A App. Jeżeli tego nie mamy włączonego, no to niestety nikogo nie zgłosimy i to jest bardzo debilny system. Ja osobiście z tych nakładek nie korzystam, bo raz, że to zżera zasoby, to sobie tam w tle działa.
I w przypadku B F A pięć mamy dodatkowy input lag na myszce, co niestety, no wszyscy wiemy, jest bardzo, bardzo złe. I sam też korzystam jedynie z Origina, E A App całkowicie wywaliłem, bo jest to <laughs> bardzo, bardzo żenujący program. Ale tutaj zeszłem totalnie na inny temat, który nie ma związku z tym anti-cheatem, który został wprowadzony do B F A pięć i aktualizacjami, bo były dwie aktualizacje. Sprawa wyglądała tak, że ten anti-cheat miał się pojawić trzeciego, ale coś tam nie pykło i niestety przy okazji pojawił się swego rodzaju bypass, który pozwalał omijać tego anti-cheata, jakoś stworzyć takiego bulida gry typu Frankenstein, że niby była ta nowa aktualizacja, ale jej nie było. Bardzo to jest, wiem, zakręcone i sam średnio to ogarniam, ale z tego, co udało mi się zrozumieć, to ci ludzie posiadając taką wersję mogli nadal sobie bez problemu cheatować i dopiero czwartego kwietnia, tak na dobrą sprawę, ten anti-cheat wszedł do samej gry i w końcu, jak D I C stwierdziło, jest on już na sto procent w grze. Więc fajnie, ale szkoda, że taka mała obsuwa się zrobiła, taki mały problem. Co więcej, od początku mi się wydawało, że ta cała aktualizacja powinna się pojawić totalnie znikąd. Bez żadnej zapowiedzi, nagle powinna się pojawić, jest. I na pewno wiele osób by wpadło z zaskoczenia, że o shit, zostałem wykryty. Jestem też ciekaw, ilu youtuberów, streamerów przy okazji by też wpadło, no ale nie będziemy tutaj teraz o tym rozmawiać. Jeżeli przed tą aktualizacją nie lubiliście Battlefielda pięć, no to ten anti-cheat nagle nie sprawi, że polubicie tą grę bardziej, ale nadal B F pięć ma wiele rzeczy, które mimo wszystko, mimo wszystko robi lepiej niż dwadzieścia czterdzieści dwa. Co by też nie mówić na temat B F A pięć, nadal wygląda bardzo ładnie, świetnie działa, więc nie trzeba mieć jakiegoś super peceta, żeby tą grę odpalić, więc bardzo fajnie. Mapy wydaje mi się, że te są w zdecydowanej większości lepsze niż w dwadzieścia czterdzieści dwa. Miejmy nadzieję, że kolejny B F będzie mieć już normalną kamerę pośmiertną i będzie można normalnie sobie obejrzeć replay i wtedy zdecydować, czy dana osoba faktycznie jest cheaterem, czy też nie. No i najważniejsze to to, żeby zmienił się też system raportowania, żeby nie wymagała od nas gra tych upośledzonych nakładek, które niestety są problematyczne. Być może z czasem ten anti-cheat trafi też również do B F A jeden, co byłoby naprawdę fajną sprawą. I przy okazji być może ta gra też by odżyła. A właśnie propos tego, to jeżeli ktoś myślał, że nagle B F pięć stanie się jakąś super, hiper popularną grą, to może być troszkę zawiedziony, ale, ale, ale muszę wbić kolejną szpilkę dwadzieścia czterdzieści dwa, bo tak się składa, że B F pięć ma tych graczy nadal <laughs> więcej niż dwadzieścia czterdzieści dwa. Co prawda to są tylko statystyki z Steama, ale są to dosyć, dosyć solidne statystyki. Co więcej, dwadzieścia czterdzieści dwa w przeciągu roku miał trzy darmowe weekendy, trzy darmowe dostępy, więc mimo wszystko tych okazji do przygarnięcia graczy było więcej niż w B F-ie pięć. Więc dosyć taka zawiła sytuacja i tak na szybko dane z tej chwili, kiedy ja to nagrywam.
I na tą chwilę dwadzieścia czterdzieści dwa ma tych graczy około dwadzieścia dwa tysiące, natomiast B F pięć powyżej dwudziestu siedmiu tysięcy, a taki dwudziestoczterogodzinny pik, jeżeli chodzi o B F A pięć, to ponad trzydzieści sześć tysięcy graczy, a jeżeli chodzi o dwadzieścia czterdzieści dwa, no to ten pik wynosi dwadzieścia cztery tysiące z hakiem, więc widać, że ta różnica jest, nie jest to jakaś mała różnica. Jak widać, ten B F pięć no nadal trzyma się dobrze, ma większą popularność, więcej ludzi chce grać w tego B F A. Ciekawe, od czego to zależy. Hmm. Takim największym testem dla tego B F A pięć i tej aktualizacji to będzie zbliżający się weekend, okres sobota, niedziela, bo tydzień temu pomiędzy trzydziestego marca a trzydziestym pierwszym marca mieliśmy tych graczy o wiele więcej, było to czterdzieści jeden, nawet i czterdzieści cztery tysiące, więc było ich zdecydowanie więcej niż teraz, ale jest szansa na to, że ich będzie jeszcze więcej w ten weekend. Co by nie mówić, jakiś tam ruch w tym B F pięć nadal jest, z tego co też widziałem, czytałem, to jakoś ludzie zbytnio nie narzekają, ale chcieliby też, żeby właśnie ten anti-cheat trafił do B F A jeden. Więc wszyscy będziemy grać, obserwować sytuację, jak ona się będzie rozwijać i jak szybko DICE będzie reagować na różnego rodzaju potknięcia związane z tym anti-cheatem w B F pięć. I mówiąc potknięcia, mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju robali w postaci cheaterów, jak i będzie szybko eliminować. I jak też szybko będzie aktualizowany sam anti-cheat. Tak czy inaczej, fajnie było wrócić do piątki, fajnie się nadal w tą grę gra. Są pewne rzeczy, które mogą irytować. Jak mówiłem, jeżeli ktoś w przeszłości nie lubiał tej gry, no to nagle ten anti-cheat nie sprawi, że tą grę polubi. Niestety, nie jest to gra idealna, ma swoje wady, ale te takie rzeczy, powiedziałbym podstawowe, takie podstawowe rzeczy robi na pewno lepiej niż dwadzieścia czterdzieści dwa. Same mapy są w zdecydowanej większości lepsze. Nie ma nawet problemu z myszką. Coś, co w B F dwadzieścia czterdzieści dwa jest od premiery. Nie ma problemu z odrzutem, który nagle robi całkowicie co innego. Jak i multum innych problemów, które są plagą w dwadzieścia czterdzieści dwa i które może zostaną naprawione, może nie. Bóg jeden wie. Ja nadal będę zarówno grać w dwadzieścia czterdzieści dwa w piątkę i będę też się przyglądał temu, jak sytuacja z tym anti-cheatem wygląda, bo to tak na dobrą sprawę musi troszkę tego czasu upłynąć, żeby można było jakieś takie konkretne, solidne wnioski wyciągnąć. I tutaj zakończę film. Jeśli spodobał wam się tenże materiał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli nie, to łapę w dół. Wszystkich nowych widzów zapraszam do zostawienia suba z dzwoneczkiem.
Od teraz możecie wspierać mój kanał również przy pomocy przycisku Wesprzyj. Jest to w pełni dobrowolna forma wspierania kanału, do której nikogo nie zmuszam, której nie wymuszam, ani nie wymagam od Was. Oczywiście, żeby nie było, to wybrałem trzy najniższe progi wspierania, także spokojna wasza rozczochrana. Z czasem to się wszystko rozwinie, pojawi się więcej plakietek oraz pojawi się więcej emotek. Na razie wszystko to działa w takiej wersji alfa, możemy powiedzieć. Ale ponownie podkreślam, jest to całkowicie dobrowolne, nikt nikogo zmuszać do tego nie będzie. Jeżeli ktoś się skusi na taką formę wsparcia, to takiej osobie będę dozgonnie wdzięczny. A natomiast jeżeli graliście w B F A pięć po tej aktualizacji i wprowadzeniu E A Anti-Cheat, dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak wam się grało, czy widzicie poprawę, czy nadal spotykacie magików. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, peace yo!